Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, mam nadzieję, że się Tomek nie obrazi. Jak się obrazi, to Tomek, bardzo proszę, daj mi znać, to wtedy usunę to nagranie. Nie ma problemu. Usiadłem przed chwilą na maile i jednym z pierwszych maili, jaki odpaliłem, to jest kolejny człowiek, który jest szczęśliwy, że ma wyszukiwarkę na półtora gola. Napisał do mnie maila, jak widzicie. Panie Robercie, chciałem tylko napisać, że wyszukiwarka półtora gola jest niesamowita. Ta cała masa meczy, która się domyka bez żadnego problemu, to jest cudowne. Granie totalnie bez emocji, po prostu wiem, że jak zagram na przykład dziesięć kuponów, to nie ma siły, żeby przynajmniej siedem było zielonych. Świetna sprawa i super robota, panie Robercie. Nie żałuję ani złotówki wydanej na pana Akademię Gry. OnePass Premium i materiały tam zebrane też są super wartościowe. Znakomita robota i tak dalej. Tomek, mega, mega bardzo dziękuję. Cieszą mnie te maile, jest ich bardzo dużo, bardzo, bardzo Wam wszystkim za to dziękuję. To świadczy o tym, że jest sens dalej robić to, co robimy. Szykuję kolejne działa. Tsunami to będzie coś, co po prostu zmiecie z powierzchni ziemi te firmy bukmacherskie. Mam nadzieję, a być może jaram się jak małe dziecko, może niech ich nie zmiata, niech, niech dadzą nam trochę powygrywać. Co najważniejsze, będziemy grali anonimowo, nie musimy się, że tak powiem, e, nie musimy grać tak, jak oni chcą, żeby wiedzieli, kto gra, jak gra. Dlatego ja wam zawsze mówię, idźcie sobie, jak to się mówi, incognito do punktu i korzystajcie, ile tylko wlezie, zobaczycie, co się będzie działo na tym tsunami. Słuchajcie, słowem jeszcze komentarza do wyszukiwarki półtora gola. Słowa te kieruję głównie do tych osób, które są spoza Akademii Gry i one nie do końca rozumieją jeszcze, na czym to wszystko polega i na przykład zaczęły grać od wczoraj, od przedwczoraj i pomimo tego, że tak jak tam wam pokazywałem, na dziewięćdziesiąt dwa spotkania osiemdziesiąt weszły, one trafiły akurat na, na taki mecz, który nie wszedł i są zniesmaczone, często gęsto piszą na Signalu na przykład, czy gdzieś tam, a kurczę, zagrałem, nie weszło, bez sensu i tak dalej. Słuchajcie, no będę to powtarzał, do, ja wiem, że niektórzy już usypiają, jak ja to mówię, ale słuchajcie, zapamiętajcie to zdanie i niech to zdanie da wam troszeczkę do myślenia. Nikt na świecie, nikt na świecie, nikt nie da wam stuprocentowej gwarancji, że dożyjecie jutra. Ani mi, żeby było śmieszniej. Nikomu. Nikt nie ma sto procent. Rozumiecie, o co chodzi? Nikt. Więc liczenie na to, że mecze na, będą sto procent, tak zwane pewniaki, jak niektórzy spoza Akademii nadal to nazywają, no nie, musicie zmienić nastawienie, musicie zmienić myślenie, wtedy będziecie bawili się, wygrywali i czerpali mega radochę z tej gry. Tak jak wam mówię, będą mecze, dążymy do tego, w tej chwili jest tam o te osiemdziesiąt sześć i pół procent trafianych meczy. Mam nadzieję, że to będzie cały czas ponad dziewięćdziesiąt procent, czyli tak jak tu napisał Tomek, Chodzi mi generalnie właśnie o to, że na dziesięć kuponów siedem, osiem, dziewięć albo komplet będą trafione i nie ma możliwości, żeby nie być zarobionym. Ale pamiętajcie, że to jest sport. Są niestrzelone rzuty karne, są dziwnej treści spotkania. Ostatnio w meczu L K S-u z kimś tam, nie pamiętam, siedemnaście minut doliczył sędzia do bodajże pierwszej połowy. No to nie są normalne, to nie są normalne rzeczy, tak? Więc bardzo Was proszę, bądźcie na to wszystko uczuleni. Ta wyszukiwarka będzie jeszcze do zakupu w opcji dożywotniej do końca tego miesiąca. Na dole macie link akademia gry kropka p l łamane na sklep. Tylko do końca tego miesiąca można kupić wyszukiwarkę w opcji dożywotniej. Później będzie już tylko i wyłącznie opcja miesięczna bądź roczna w dużo, dużo wyższej cenie. Więc jeśli chcecie skorzystać w tej chwili z narzędzia, które będziecie mogli, z którego będziecie mogli korzystać wiele, wiele, wiele lat, a ja Wam gwarantuję, że ona będzie rozwijana, będzie doprecyzowana. Zrobię wszystko, żeby po prostu ten diament oszlifować na maksa, żeby to był taki naprawdę majstersztyk, że wchodzisz i tak jak Tomasz tu napisał, bez żadnych emocji, bez zastanawiania się, czy ktoś, czy taka drużyna, czy siaka, po prostu wchodzisz, raz, dwa, trzy. Dodatkowo wczoraj programista zaproponował mi jedną rzecz. Dajcie znać w komentarzach pod spodem, będzie mi bardzo miło, co wy na to, bo ja na początku się tak skrzywiłem, aczkolwiek później powiedziałem Robertowi z Akademii i Robert powiedział, że super sprawa, także kompletnie mnie zaskoczył. Już mówię, co mi powiedział programista. Powiedział, że mu, oczywiście to jest wszystko zawsze dodatkowo płatne i tak dalej. Jak ktoś korzystał z usług programistów, informatyków i tak dalej, to wie, że to nie są tanie rzeczy. I pan programista zaproponował: Robert, a co ty na to, gdybyśmy stworzyli coś takiego, że gracz, na przykład Tomasz, zaznacza na wyszukiwarce trzy cztery spotkania i jednym kliknięciem przenosi go do bookmachera, na przykład Superbet albo Fortuna, albo jakiegokolwiek innego legalnego i automatem tworzy się kupon. Z tego, co zaznaczył na przykład Tomasz w wyszukiwarce, automatem tworzy mu się kupon na przykład w Fortunie. Dajcie znać, czy co taka funkcjonalność byłaby dla Was fajna, bo jeśli będzie fajna, no to oczywiście ją zrobimy. To tyle do końca miesiąca, także później opcję dożywotnią wyłączam. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hejka.